Na kierunku zarządzanie prezentujemy, w jaki sposób pojawiające się problemy przekształcić w okazję do doskonalenia. Zajęcia prowadzą osoby, dla których uczelnia nie jest jedynym miejscem pracy. Chętnie dzielą się swoją wiedzą i swoim doświadczeniem zawodowym, a dociekliwy student, który lubi zadawać pytania, może z nich wynieść więcej, niż przewiduje program kształcenia.
W świecie korporacyjnym jest takie powiedzenie: jeśli potrafisz coś zmierzyć, możesz tym zarządzać. Tylko czy przedsiębiorstwo da się zmierzyć? Na pewno da się zmierzyć jego wartość. Uczę tego w Wyższej Szkole Ekonomii i Innowacji w Lublinie.
To, co wyróżnia zarządzanie, to praktyczne podejście. W tym, w jaki sposób uczymy studentów, posiłkujemy się nowoczesną wiedzą, współczesnymi badaniami z obszaru psychologii. Uczymy tego, co oprócz rdzenia jest również kluczowe, czyli miękkich kompetencji, komunikowania się, współpracy, elastyczności, radzenia sobie ze stresem, odporności.
Myślisz, że zajęcia akademickie są nudne? Na pewno nie warsztaty przedsiębiorczości z wykorzystaniem menedżerskiej gry decyzyjnej.
Lider, manager powinien umieć potrafić przewidywać, interpretować, decydować, koordynować, uczyć się i kwestionować. Ważne jest, by nabyć umiejętności stosowania w praktyce wszystkich elementów mieszanki marketingowej i poznać skuteczne zasady zarządzania.
Chcesz zdobyć dyplom, ale przede wszystkim zależy Ci na zdobyciu praktycznej wiedzy? Wybierz zarządzanie.
Poszłam na zarządzanie, żeby dowiedzieć się, jak efektywniej zarządzać ludźmi. Nauka poprzez omawianie różnych case'ów, poczucie humoru wykładowców oraz ich praktyczna interpretacja znacznie ułatwiły mi przyswajanie obszernej wiedzy.
Dlaczego wybrałam kierunek zarządzanie na WSEI? To proste. Studia stanowią dla mnie szansę podniesienia kompetencji w zakresie zarządzania zasobami ludzkimi.
Kiedyś odmówiono mi pracy, bo nie miałam dyplomu z zarządzania.
Teraz to ja dyktuję warunki.
Zawsze bałem się chodzić do dziekanatu. Ten nasz na zarządzaniu jest najlepszym przyjacielem studenta.
Uczymy też zdalnie, również w języku angielskim.
Join us and study free at WSEI.